Już jakiś czas nie zaglądaliśmy do naszych pawi. Samiczka jest. Nasz perliczek, jak my to go nazywamy. Ale przyszedłem w sumie obejrzeć i pokazać jednocześnie samca indyjskiego. On już, wiadomo, w okresie takim typowo letnim gubi te wszystkie swoje pióra, to tak jest powiedzmy od sierpnia zaczyna gubić do września, październik już ich nie ma, ale spójrzcie, mamy koniec miesiąca i chcę tak stanąć troszeczkę inaczej, by pokazać właśnie, że już te piórka mu zaczynają wychodzić nowe. Niewielki to ogonek jeszcze, no ale mamy całą zimę na to, by on się całkowicie zmienił, by urósł, wybarwił się, żeby na wiosnę był już naprawdę duży. Także całą zimę paw będzie miał teraz, że tak powiem, robotę z tym ogonem, bo musi dbać o to, żeby mu jak największy, jak najładniejszy urósł. To w sumie jest jego atrybut. Dzięki temu ogonkowi właśnie może zdobić samiczki, więc na pewno mu na tym bardzo zależy. Miałem wcześniej przyjść pokazać, jak już całkowicie ten ogon wytraci, nie było wtedy w ogóle tych piórek, widać zielonych, ale to ciągle jakoś tak i brakowało czasu i nie pamiętało się, natomiast teraz już tak zaczyna wychodzić, więc dobrze byłoby to wszystko uwiecznić. No w wolierze z pawiami się nic nie zmieniło. Dalej mamy tego samca, dalej mamy dwie samice szmaragdowe, dwie samice właśnie pawia indyjskiego. To jest druga szmaragdowa. I tutaj nasze od niebieskiego. A, jeszcze, bo tak mówię, nic się nie zmieniło, natomiast się zmieniło w tej wolierze. Jak już wcześniej pokazywałem. Proszę bardzo. Mamy nowych lokatorów. Te kotki. Ja już pokazywałem w krótkich shortach właśnie te koty.
<laughs> A tu trzy siedzą nawet, tam jeszcze jeden. Taki burasek jest, a, zagląda. Nie wiem, czy go widać. I w sumie ich 5 mamy. Te kotki nam się tu urodziły w tej budce właśnie od kaczek. To pokazywałem też. To jest kotka, w sumie to nie jest nasza kotka, ona tu tak do nas przychodzi. Może przez to, że tu zawsze jakieś jedzenie zdobędzie. Może przez to, że ma tutaj spokój. To jest całkiem, całkiem obca kotka, która już powiedzmy, no drugi raz chyba, czy nawet trzeci raz, już nie jestem pewny, który ona miot tutaj u nas właśnie na podwórku miała. No te kotki są małe, nie wiem jak one z tym wyjdą. Wolierka jest przecież ogrodzona gęstą siatką, na pewno nie wyjdą, bo mamy tu i jeszcze na górze, chciałem powiedzieć na suficie, ale tutaj na dachu. A jedyne wejście jakie jest i prawdopodobnie kotka tędy wchodzi. No z tym, że kotka, mówię, jest dorosła, bez problemu sobie wskoczy po tych żerdziach. Natomiast te maluchy na pewno jeszcze jakiś czas będą musiały tu być. Nim sobie poradzą tam wejść i stąd po prostu uciec. Matka chyba, że je powynosi, ale tu są bezpieczne, tu im nic nie grozi. Żaden drapieżnik, właściwie drapieżnik, tak jak mówię, może mogą wejść i górą coś, ale to kot to myślę, że nie musi się obawiać jakichś tam drapieżników. No i to są nasze kaczki. Jak wcześniej pokazywałem, wróciły już właśnie też do tej woliery. Nie był chyba dobry pomysł wtedy, tak też teraz się zastanawiam, dla przenoszenia ich do tej drugiej wolierki. Jednak tam było dużo, dużo mniej miejsca. No, ja wiem, że miały swoją wodę, miały swoją budkę, natomiast mi się wydaje, że tu mają więcej ruchu. Ja wiem, że to z tymi pawiami może, ale pawie nie są dosyć agresywne. Nie ganiają, nie widzę, żeby tam specjalnie w jakiś sposób im tam utrudniały życie. Czasami może tylko przy wchodzeniu właśnie do kurnika na noc to gdzieś tam stanie ten nasz perliczek i tam je jak gdyby tym dziobem odgania, ale to one sobie są tak ruchliwe, tak szybkie, że moment przybiegną i nic im tam się nie stanie, więc myślę, że przyzwyczaiły się już tutaj, niech w tej wolierze sobie po prostu dalej siedzą. Mają oczywiście kaczorki dwa oczka, bo przecież mamy tutaj drugie. Tylko że one się wszystkie razem kręcą. Jeśli jedne są tu, to one są też za nimi i na odwrót. Także w sumie chyba tak ma być, że mają się przeganiać, mają się przepędzać właśnie z miejsca w miejsce. Taka chyba to ich zabawa. No dzisiaj zimno, wiatr wieje, mokro.
No ale taka jest jesień. Ostatniego pawika, jakiego miałem, szmaragdowego właśnie, w tym tygodniu już wysłałem. Także młodych pawi nie mamy wcale. Nie zostawiałem sobie zresztą młodych pawi, nie chciałem. Mam tutaj 5 w tej wolierze, w zupełności mi wystarczy. Nie chcę budować kolejnej woliery, nie chcę ich już rozmnażać, więc tak jak powiedziałem, wszystkie te młode, zresztą taki miałem zamiar, że wszystkie te młode właśnie sprzedam. Nie miałem ich za wiele. Troszkę mi się ich wykluło, natomiast no chyba sporo nam zdechło jeszcze podczas właśnie, jeszcze pod żarówką, że tak powiem, kiedy się trzymało je w domu, kiedy było ciepło. Jakieś takie były słabe w tym roku i nie bardzo nam te lęgi, jeśli chodzi o pawie, wyszły. No ale różne są lata. Myślę, że przyszły rok będzie dużo lepszy. Więcej nam się uda odchować tych pawi. Poza tym samiec. No samiec był dopiero pierwszy rok, można tak powiedzieć, dorosły. Dopiero miał te pióra trzeci rok, teraz będzie czwarty rok będzie miał, więc powiedzmy samo dobre dla niego, żeby móc dać sobie radę z czterema samicami. Także myślę, że będzie wszystko na pewno lepiej jak w tym roku.